Siemaneczko mordki, z tej strony WBszakal. Oczywiście pokażę Wam co i jak, jeżeli chodzi o podkręcanie sobie karty graficznej. <clears throat> Mamy program M S I Afterburner, ja mam kartę graficzną Gforce sześćset dziesięć i mamy ustawioną w ten sposób. Jeżeli już podkręcamy sobie coś, to najpierw sobie sprawdźmy na internecie, tak? Czyli ja sobie sprawdziłem na internecie i ustawiłem tak, jak było na internecie napisane. Oczywiście mogę jeszcze podkręcić sobie bardziej, ale na razie zrobiłem to w ten sposób. Core clock na dziewięćset, czyli na maksimum, memory clock na sześćset, fan speed, czyli prędkość wiatraków w komputerze naszym, łączna wszystkich, ustawione na sto procent. A jak sobie to później zapisać? To Wam pokażę od początku. Mamy, ustawiamy sobie wszystko, czyli to sobie możemy wpisać. Teraz pokażę Wam sześćset. Wystarczy dwa razy nakliknąć na to miejsce. Enter. I tak samo tutaj wpisujemy sobie dziewięćset. Później wiadomo, mamy, mamy ustawione na auto, tak? Jest na auto, czyli na połowę. Odklikamy sobie to. I ten suwak, co mamy tutaj, przesuwamy do końca, do stu procent. I później tylko bierzemy tak, zastosuj zmiany. Później bierzemy, mamy tu dyskietkę, save, zapisz. Wybieramy sobie jeden, dwa, to ja na jedynce sobie wybieram. Profil został zapisany, tak? Jak już wszystko mamy zapisane elegancko, to sobie zamykamy kłódeczkę. I to by było na tyle. Najpierw, jeżeli chcecie sobie podkręcić grafikę, sprawdźcie maksymalną możliwość, znaczy nie tylko maksymalną, ale i średnią możliwość podkręcania grafiki na internecie. Do ilu możecie podkręcić? Ja wiem, że mogę jeszcze bardziej ją podkręcić na maksa. Ale na razie mi tyle wystarczy. Jeżeli Wiedźmin trzy mi chodzi bez problemu i inne gry najnowsze, no to, to więcej mi nie trzeba. Także piąteczka, zapraszam do lajkowania i subowania. Pozdrow, WBszakal.